28 kwietnia, Jeruzalem, Księga Życia. Módl się z odwagą, bo nie zabraknie ci przeciwności, począwszy od diabła, zażartego wroga modlitwy, który jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć, aż po rozliczne wołania pochodzące z zewnątrz i twoje wrodzone lenistwo. Wspomnij na obietnicę proroka. Miejcie ufność, dzieci, wołajcie do Boga, a wyrwie was z mocy z ręki nieprzyjaciół. Po wysiłku odnajdziesz pokój. Podwajaj swą modlitwę w ważnych momentach, w chwilach wyboru, trudności, pokus, wzajemnych nieporozumień, jak czynił to sam Jezus. Czuwając więc, módl się w każdym czasie, abyś mógł uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i z ufnością stanąć przed Synem Człowieczym. Módl się skromnie i z prostotą. Modlitwa jest owym sercem przy sercu, między tobą a Bogiem, i nie potrzebuje wzniosłych myśli i wiele słów. Ma cię ona stopniowo doprowadzić do wyłącznego słuchania tego, który ma słowa życia wiecznego. Módl się w ukryciu. Liczy się w tobie jedynie ogrom Bożej obecności, którą twoja osobista i samotna modlitwa będzie podsycać. Ty więc, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Módl się teraz z Twymi braćmi i siostrami, pomny na to, że gdzie są dwaj lub trzej zebrani w imię Jezusa, tam i On jest pośród nich. A Duch Święty w sposób szczególny towarzyszy modlitwie wspólnej. Ojciec tak bardzo lubi wsłuchiwać się w wspólne modlitwy braci zgromadzonych wokół Jego jedynego Syna.